Witamy widzów kanału Sport i dzisiaj sobie porozmawiamy o transferach. E, najważniejszy transfer to ten w Krakowie. Wydawało się, że Wisła stoi jedną nogą nad przepaścią, a tutaj okazało się, że na ratunek ruszył Kuba Błaszczykowski. Nie dość, że został piłkarzem Wisły Kraków Białej Gwiazdy, to jeszcze wspomógł klub dość dużą kwotą, która pozwoliła uratować klub przynajmniej na razie. To dla Ciebie transfer numer jeden jak na razie? Wolny transfer?
To na pewno transfer numer jeden i nie, nie tylko dlatego, że, że jest wolny. Jeżeli Kuba przynosi na, na, na dzień dobry milion, ponad milion trzysta tysięcy złotych, a to jest jedna trzecia nieodzownych środków na wystartowanie, jeżeli daje swoją markę. Ja przypominam, że w jeszcze w ubiegłorocznym notowaniu Forbesa był szesnasty, jeśli chodzi o najbardziej wpływowych pols- ludzi polskiego, polskiego sportu, więc jest magnesem też dla innych ludzi ze sfer biznesowych, co zresztą się potwierdziło, bo wokół niego zebrali się naprawdę poważni ludzie. Oczywiście nie sposób nie wspomnieć o Bogusławie Leśnodorskim, który, któremu chyba naj, najwyraźniej brakowało tej ligowej sceny, ale, ale ewidentnie Kuba dzisiaj jest postacią numer jeden, jeśli chodzi o, o rynek transferowy. Pytanie, czy już poczuł w sobie zew prezesa, zew właściciela, czy zechce zostać w strukturach. Pytanie w ogóle, ile będzie miał ochotę jeszcze pograć i na, na ile mu pozwoli zdrowie, bo, bo też nie oszukujmy się, to jest gracz istotny dla, dla reprezentacji Polski, ale z jakiegoś powodu pożegnał się z Bundesligą, więc pytanie, czy Kuba ma ochotę pograć jeszcze pół roku, czy może pół, półtora roku. Zapewne na te wszystkie pytania odpowiedzi poznamy w trakcie najbliższej rundy, ale znacznie bardziej istotne jest to, czy Wisła wystartuje, a, a wszystko wskazuje na to, że i na, i na całe szczęście, że jednak wystartuje w rundzie wiosennej, choć pewnie w przemodelowanym składzie, bo nie brakuje chętnych na, na rozbiór Białej Gwiazdy.
No i ja widzę, że ja już widzę, jak pod Wawelem sprzedają się koszulki Białej Gwiazdy z nazwiskiem Błaszczykowski na plecach, ale oprócz niego, tak jak wspomniałeś, w drużynie też no, potrzebni są inni piłkarze. Wiemy już, że Korta nie ma, to już informacja stara, ale teraz oczy są zwrócone na Zorana Arsenicę. Jak myślisz, Jagiellonia Białystok to jest najbardziej prawdopodobny kierunek dla, dla tego zawodnika?
No zdaje się, że już w ogóle przesądzony. To jest klasowy piłkarz, więc nie dziwię się, że zainteresowanie było duże, podobnie zresztą jak i Kosztalem.
Jagiellonia nie ma takich skrupułów i trudno, żeby miała, jak na chociażby szkoleniowiec Lecha Poznań Adam Nawałka, który zadeklarował, że nie będzie uczestniczył w rozbiorze Wisły, ale wiadomo, Nawałka zaistniał w Wiśle Kraków, więc trudno, żeby nie miał sentymentu. Tam spędził najlepsze lata, tam zaczynał jako piłkarz oczywiście, tam spędził, tam zaczynał jako, jako szkoleniowiec. Też pytanie, czy akurat dla zespołu Lecha można byłoby szukać wzmocnień Wiśle. Pewnie można by, bo jednak to był bardzo ciekawie grający zespół w rundzie jesiennej, ale to Jagiellonia robi czyszczenie materiału ludzkiego, jest mocno zdeterminowana. Za chwilę pewnie zabraknie Przemysława Frankowskiego, który był przymierzany wcześniej do Achmata Grozny, ostatecznie ma trafić do, do Chicago Fire, więc trzeba będzie uzupełnić skład jakością, a, a nie tylko na sztuki. Więc wcale się nie dziwię, że Cezary Kulesza atakuje bardzo ostro, zwłaszcza że jakby no, tytuł wicemistrza, chociaż zdaje się, że tak, tak to szef Legii i właściciel Dariusz Mioduski stwierdził, że dla każdego innego klubu istotna jest walka o mistrzostwo, ale nawet jeżeli jest przegrana, to i tak jest sukces dla tego klubu. A ja właśnie sądzę, że dla, akurat dla, dla Kuleszy, który już wie, jak smakuje tytuł wicemistrza, powtórzenie te, takiego rezultatu wcale nie byłoby wielkim sukcesem. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc wcale się nie dziwię, że chce wreszcie zaatakować tytuł mistrzowski.
Jaga się zbroi, ale zbroi się też Lech Poznań. Na razie Juliusz Letniowski to jest też piłkarz, na którego były przez pewien moment zwrócone oczy piłkarskiej Polski, ludzi, którzy śledzą transfery. Dla ciebie dobra decyzja władz Kolejorza?
Na pewno dobra dla Letniowskiego, bo pracować pod okiem Nawałki to, to jest fajna sprawa, bo, bo to jest nie tylko najlepiej opłacany trener w historii polskiej ekstraklasy, ale i w tej chwili fachowiec z, z najlepszym warsztatem w naszej najwyższej klasie. Właśnie Lech mnie lekko zastanawia, bo wydawało się, że pójdą duże finanse nie tylko na, na sztab Lecha, został uzupełniony jeszcze jednym człowiekiem Nawałki, czyli Gerardem Juszczakiem teraz od, od stycznia, ale też i na wzmocnienia, a tymczasem Adam Nawałka pracuje od podstaw.
A nie wiem, czy pamiętasz to, co się mówiło o Lechu, jak prowadził go Iwan Dziurdziewicz, że to jest bardzo dobra drużyna, tylko z jakiegoś powodu ona nie potrafi zagrać. To może ci ludzie mieli rację i po prostu może Adam Nawałka te klocki ma dobre, jakościowe, musi je po prostu poukładać w obrębie tego, o czym dysponuje.
Znaczy, Lech Poznań był bardzo dobrą drużyną już na, na finiszu sezonu zasadniczego poprzednich rozgrywek, kiedy to prowadził w lidze i wydawało się, że wszystko jest poukładane w ten sposób, że ma otwartą autostradę po, po tytuł, bo miała cztery spotkania do rozegrania u siebie, w tym z wszystkimi najgroźniejszymi rywalami. Tylko nagle i niespodziewanie ten kolejorz Nenada Bjelicy zgasł i, i, i przepadł tak naprawdę, co doprowadziło do długomiesięcznego kryzysu, jak się, jako, jak, jak się okazało. Zaskakuje mnie to jednak, że, że Nawałka nie dostał solidnego budżetu, a może po prostu nie chciał, bo zdaje się, że oprócz Letniowskiego ma, ma przyjść, jeżeli okaże się konieczny, doświadczony napastnik z zagranicy, który będzie alternatywą dla, dla Gytkjaera. Więc Nawałka sporo ryzykuje, bo chce pokazać rzeczywiście, jaki ma warsztat. Chce się spokojnie przyjrzeć piłkarzom, których ma w kadrze, chce wykorzystać ich potencjał, a, a zdaje się, że zaczął od tego, że w czasie przedłużonej przerwy, bo nikt nie miał tak długich urlopów jak, jak Lech Poznań, chciał wyczyścić ze śladów, wszelkich śladów suplementacji wcześniej zażywanej piłka, piłkarzy Kolejorza, więc domyślam się, że po prostu w tej chwili wprowadzi swoje dozwolone wspomaganie i pytanie, czy w ten sposób próbuje zaczarować rzeczywistość, czy, czy po prostu taka, ta, ta, tak ocenił, że taka istnieje konieczność.
Na razie to okienko transferowe, no umówmy się, wielkich fajerwerków nie ma, oprócz Kuby Błaszczykowskiego, o którym już mówiliśmy. Mnie zastanawiają dwa transfery. Jeden to jest Szymański, który się udał w kierunku Groznego, no i, i Wrzesiński, Konrad Wrzesiński, czyli można powiedzieć podpora Zagłębia Sosnowiec. Zagłębie Sosnowiec mocno rozczarowywało, ale jeśli miałbym taki jasny punkt pokazać w tej drużynie, to byłby to właśnie Wrzesin. On odchodzi do, do Kairata Ałmaty. Tak, to jest drużyna z Kazachstanu. Trochę to świadczy o tym, że ta polska liga nie zawsze może konkurować z, z ligą Kazachstanu, która jest pewnie bogatsza. No i to smutny wniosek płynie właśnie z, z takiego ruchu. Poza tym też zastanawiam się, czy to jest dobry, przemyślany ruch dla Wrzesińskiego. Na pewno finansowo nam na tym zyska, ale myślę, że obserwacja tego piłkarza będzie trochę jednak utrudniona.
Delikatnie to określiłeś, że nie zawsze nasze kluby mogą konkurować z tymi najbogatszymi nawet z Kazachstanu, bo nie mają żadnych szans. Dlatego też potem nie dziwmy się, jak dochodzi do, do, do porażek z zespołami z tamtego regionu we wstępnych rundach eliminacji europejskich pucharów, bo, bo możliwości finansowe są duże. Oczywiście zgadzam się, że Wrzesiński był najbardziej wartościowym piłkarzem Zagłębia Sosnowiec, tylko hmm, czy aby na pewno Władze Zagłębia zadbały o to, żeby, żeby miał równie wartościowych, solidnych partnerów, czy to Zagłębie przypadkowo jest dzisiaj w strefie zagrożonej i, i czy piłkarz wieku Wrzesińskiego, już nie najmłodszy, no i chyba raczej nie rokujący, że, że za rok czy dwa mógłby grać w Lechu, Legii czy, czy, czy nawet Pogoni Szczecin, nie powinien spróbować po pierwsze solidnie zarobić, czyli ustawić się i siebie, i rodzinę na, na kilka najbliższych pokoleń, a pewnie na to dostanie szansę w Kazachstanie, a przy okazji zasmakować trochę egzotyki, zupełnie, zupełnie innego klimatu, a pewnie też
Z tego to jest trochę tak jak w rozmowach kontrolowanych z Marianem Opanią, jak go wysłali na placówkę bodajże do Mongolii. I miał się zakochać w, w ludziach i ich kraju, jego żona. To ja nie wiem, czy taka egzotyka do końca jest, jest fajna, ale Zagłębie Sosnowiec sprowadza piłkarzy, no nie chcę powiedzieć na pęczki, ale, ale tam są bardzo, bardzo duże ruchy, chyba na, najaktywniejszy jest to zespół naszej Ekstraklasy, no nie?
jest bardzo aktywny prezes Marcin Jaroszewski na, na rynku transferowym. Tylko pytanie, czy ilość idzie w jakość, bo tych ruchów jest dużo, podobnie jak wiele było latem, tylko że na dobrą sprawę dzisiaj spora, znacząca, czy nawet przeważająca część tego letniego zaciągu idzie na odstrzał. To nie są piłkarze, którzy dzisiaj jakby zadowalaliby Valdasa Ivanauskasa, który, który prowadzi Zagłębie Sosnowiec, więc pytanie, czy gdzieś w pewnym momencie nie trzeba zmienić strategii i zamiast wymieniać na, na ilość, nie skoncentrować się na jakości, nie sprowadzić kilku naprawdę wartościowych piłkarzy, bo Zagłębie, no, nie, nie oszukujmy się, odstaje, odstaje poziomem. Oczywiście dla Beniaminka nigdy sezon po awansie nie jest łatwy, ale, ale nie oszukujmy się i, i my sobie spodziew- my się spodziewaliśmy więcej po e, Zagłębiu Sosnowiec, ale, ale też o ile sobie dobrze przypominam rozmowę z prezesem Jaroszewskim, to nawet mierzył w ósemkę, a dzisiaj to, to, to są marzenia ściętej głowy.
Też w ósemkę co najmniej mierzy Górnik Zabrze, o ile nie, nie minimalnie wyżej. E,
Szóstka, o ile dobrze pamiętam, rozmowę z prezesem Zabrzeńskiego klubu.
daj im Boże. E, jak na razie jednak to, to miejsce jest dużo niższe. Martin Chudy sprowadzony na, na bramkę do Zabrza. Myśli, że jest to jakby robienie gruntu pod odejście Loski do Kolejorza?
No przede wszystkim, jeśli rozmawiamy o Górniku Zabrze, to trzeba powiedzieć o transferze dyrektora sportowego. Artur Płatek zrobił sporo zamieszania, jeśli chodzi o Sugerowanie przynajmniej, kim to Górnik nie jest zainteresowany z doświadczonych piłkarzy wypromowanych w naszej lidze. Mówiło się o Arkadiuszu Malarzu, który no, chyba nie ma specjalnie interesu, żeby szukać szczęścia poza Warszawą. Jeżeli Legia rzeczywiście oferuje mu przyszłość poza piłkarską, to, to myślę, że spokojnie do końca tego futbolowego kontraktu, czy, czy może być czwartym bramkarzem. Zresztą no, jakby PESEL-u nie, nie oszuka w tym momencie. Pewnie to można było, czy trzeba wręcz było rozegrać bardziej delikatnie, ale, ale trudno było wierzyć w to, że zechce jeszcze na, na, na samą końcówkę kariery pójść do Górnika. Martin Chudy to jak większość piłkarzy sprowadzanych do naszej ligi, no, gracz anonimowy, nie, nie oszukujmy się. Natomiast skoro został sprowadzony, no to należy zakładać, że Górnik Zabrze ma propozycję dla, dla Tomasza Loski. Pewnie trzeba spodziewać się transferu i to jeszcze, jeszcze w tym okienku.
Wspomniałeś o Legii, mistrz Polski. To jest taka drużyna, że jeżeli trenerem jest ktoś to ściąga, tak, to ściąga stamtąd piłkarzy, to teraz mamy Ricardo Sá Pinto, no i uwaga, skąd, skąd nowe siły są pobierane.
Z Bałkanów, I, i temu się najbardziej dziwię, bo, bo kolonia portugalska już jest bardzo duża w Warszawie, a, a stołeczny klub przeżywał to już w poprzedniej, w poprzedniej dekadzie, kiedy za mocno postawił na, na Brazylijczyków, zrobiły się grupy, podgrupy i, i zamiast pomóc, scalić, to tylko rozbiło drużynę. Legia jest polskim klubem, jest wizytówką naszej ekstraklasy, dlatego się dziwię, że, że stara się inaczej, że ktoś nie powie dziękujemy, może wystarczy Portugalczyków, zwłaszcza że też nie oszukujmy się, nie przychodzą jacyś czołowi gracze z tego kraju, chociaż oczywiście Cafu i André Martins zrobili bardzo dobrą reklamę ostatniej jesieni swoim rodakom. Te nowe nazwiska no też, też jakoś nie ekscytują, nie, nie powalają. O wiele ciekawsze są dla mnie ruchy z młodzieżowcami. Jeżeli Legia daje przykład, że, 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 że sięga po, po, po Kostorza i go wypożycza e, od razu, czyli zachowuje się tak jak Cagliari w, w stosunku do, do Walukiewicza, to znaczy, że bardzo poważnie myśli o, o tym przepisie, który narzucił Ekstraklasie Zbigniew Boniek i chyba na tym też warto się chwileczkę zatrzymać, bo, bo jednak tych ruchów młodzieżowców jest sporo. Szefowie klubów Ekstraklasy, trenerzy też zresztą niespecjalnie sympatycznie przyjęli ten narzucony przepis, natomiast on już zaczyna funkcjonować i chyba, i chyba dobrze się stało. Nawet jeżeli Wszyscy popsioczą, jeżeli na początku będą lekko przepłacani ci młodzieżowcy, jeżeli agenci, ich, ich agenci będą zacierać ręce, to to ile można ściągać drugo- czy trzeciorzędnych piłkarzy ze Słowacji, z Węgier, czy nawet z Portugalii. Lepiej, lepiej dać zarobić utalentowanym chłopakom z Polski, lepiej zrobić dla nich ścieżkę, niech, niech tylko co któryś skorzysta z tej szansy, to myślę, że pożytek powinien mieć cały polski futbol i to na, na kilka najbliższych lat przynajmniej.
Do tego, co się dzieje na polskim rynku transferowym, będziemy z pewnością jeszcze wracać, a my z naszymi kamerami w sobotę.
Jeszcze, jeszcze o...
Myślałem, że chcesz powiedzieć, że będziemy na meczu G K S-u Katowice z Sandecją, bo to już nas bardzo interesuje.
Ale, ale, ale oczywiście za, za, zapraszamy z góry, tylko że jeszcze warto powiedzieć o, o dwóch ruchach w Płocku, tak? O, o, o Szymańskim już lekko wspominaliśmy, bo to też tak, jest, jest to transakcja liczona w milionach złotych, w milionach, w milionach euro po przeliczeniu to wychodzi całkiem ładna suma, czyli po sprzedaniu Recy znowu fajnie to wszystko w Płocku wygląda.
Mhm. Achmat Grozny to jest ta drużyna.
Szymański wykorzystał ten moment, że, że dostał zielone światło od Jerzego Brzęczka po jego nominacji na, na selekcjonera i nafciarze też to potrafili, jak to się ładnie mówi, zmonetyzować, tylko że już zapowiadany jest większy transfer i niekoniecznie tak korzystny, jeśli chodzi o płocki klub. Łukasz Masłowski, dyrektor sportowy, ma odejść i to po zakończeniu te, tego okienka transferowego do Widzewa i to będzie bolesna strata, chyba nawet,
Do Widzewa. Wszystko o tym świadczy, bo Widzew zwolnił swojego dotychczasowego dyrektora sportowego.
chyba nawet boleśniejsza niż utrata Jerzego Brzęczka, który świetnie pracował w poprzednim sezonie, bo to jednak Masłowski wprowadził płocki klub na, na zupełnie świeże tory. To dzisiaj jest absolutne top trzy, jeśli chodzi o, o polskich dyrektorów sportowych. Może, może nawet powinien otwierać tę klasyfikację, więc nie pozostaje nic innego, jak pogratulować Widzewowi i, i przyglądać się z dużą uwagą, bo, bo to jest kolejny sygnał, że łódzki klub odbudowuje potęgę i bardzo dobrze.
A my się będziemy przyglądać też z dużą uwagą temu, co się dzieje w Katowicach. Piłkarze G K S-u wznowili już przygotowania do rundy wiosennej. Ciężka przeprawa ich czeka, mieli bić się o awans, walczą o utrzymanie i będziemy w sobotę na ich meczu, pierwszym meczu sparingowym z Sandecją. To jeszcze tak króciutko na koniec. Utrzymają się Katowice w pierwszej lidze, czy wieści, że może być z tym ciężko?
Jeżeli piłkarze nie będą musieli przed każdym treningiem odśnieżać boiska, jak to miało miejsce na, na, na dzień dobry,
Trening siłowy to jest.
to, to jest duża szansa, ale nie, nie oszukujmy się, to jest profesjonalna piłka i do takiej sytuacji nie powinno dochodzić. Ktoś nie zachował się profesjonalny, profesjonalnie, więc życzę trenerowi Dariuszowi Dudkowi i jego e, zawodnikom, żeby, żeby do takiej sytuacji już nie dochodziło tej zimy, bo e, naprawdę mają, ma, mają sporo punktów do odrobienia.